No co jest? No jak? No przecież to niemożliwe, no co ty mi pieprzysz, ty? Dobra sprawa, to zaraz, cześć.
Co ty znowu oglądałeś?
Nic no.
Weź się w końcu za lekcję.
Dobra, już, już.
Fajna ta fura.
Cygan się taką bujał.
Siwy dzwoni. Siema, co tam? Co? Jak to my? Nara. Chyba go coś popierdzieliło.
Co jest grane?
Szef miał wypadek i zgubił nerę. I musimy mu coś na szybkiego ogarnąć.
No to mamy przerąbane.
Ale nie panikuj, coś się wymyśli. Ty, co myślisz o tej?
No niezła, ale takim to się płaci chyba, co?
No chyba. To może z tą.
Sto? Sto możemy spróbować.
It's a beautiful world that we're living in, giving in melodies wash my fear into oblivion, reaching for the stars to swallow the sun. Every second, every day, a new life's begun. Yo, it's spun like threads in the hands of fate. Meditate, contemplate, many minds relate to the pictures of paint.
To zapytaj się, czy ma jakąś maniurkę.
No dobra, dobra.
Like writing on the wall, a warrior in the struggle. I'm standing proud and tall. I let it fall like raindrops to swallow the ocean. It's not an illusion or a magic potion, 'cause the child is hope and joy infinite should be treated with
Ty to może napiszę, jak się poznamy, to się zawdzięczę.
Dobra, spoko.
love, 'cause they're giving it all every day, never holding back. And I'm doing my best to try and live like that, 'cause it's the Tao, the way from night to day. God in itself, so there's no need to pray.
Musimy jeszcze trochę go podkręcić.
No to patrz.
When I focus inside, I see a sky full of stars, so many worlds in rotation, I
Może kopniemy mu trochę floty.
No luz.
can't tell which is ours. But yo, I can't leave the struggle for my people behind me. So when the revolution comes, you know where to find me. It's the wind on the water and the stars at midnight, on a mountaintop far from the city lights, 'cause it's long lost love and hope for tomorrow. It's the path out beyond this life's endless sorrow, sinking roots in the earth, hands reaching for the sky.
Napisz mu tak, żeby się uspokoił.
And it doesn't really matter if I live or die.
Nie dygaj, mam baton.
I was born in the storm from the eye of hurricanes, 'cause everything changes, but it still stays the same. Become one with the earth and flow with the river to my center,
Ty, chyba zaczyna coś kminić.
Czekaj, zaraz uspokoję go.
the eternal life giver, which some call God, but I call self. Realize the point of life is more than wealth. It doesn't matter what I drive, how long I stay alive. What matters if I'm true to what I've got inside.
Siema, siwy. Myślę, że już kogoś mamy.
God is all creation, all life, and all reality. Divine inside myself,
Siema. No spoko, a ty wolny jesteś dziś wieczorem? Ty, bo za godzinę będę miał hajs i możemy się pobawić. Walę teraz do takiej babki, ma być miło i jeszcze sianko wpadnie. No jak skąd? Z portalu. No co ty, nie dygaj, wiem co robię. Odezwę się pod wieczór.